Witajcie! Dzisiaj zabiorę Was w podróż do średniowiecznego Krakowa, gdzie według legend mieszkał niesamowity smok. Smok Wawelski. Wyobraźcie sobie wąskie uliczki, stragany pełne świeżych warzyw, wozy ciągnięte przez konie, a nagle spod Wawelu wychodzi ogromny smok, ziejący ogniem, który w jednej chwili zamienia spokój miasta w totalny chaos. Ludzie uciekają w popłochu, kobiety chowają swoje kosze, krowy uciekają w panice, a rycerze, choć dzielni, nie wiedzą, jak powstrzymać bestię, która wydaje się nie do pokonania. Król Krakowa, zaniepokojony tym, że smok zagraża mieszkańcom, wezwał najdzielniejszych rycerzy, obiecując złoto, honor i wdzięczność całego królestwa. Jednak każdy rycerz, który odważył się stanąć oko w oko ze smokiem, wracał przerażony, poparzony lub po prostu uciekający w szaleńczym tempie. Mieszkańcy nie mogli uwierzyć, że taki potwór naprawdę istnieje, a jednocześnie nie mogli powstrzymać się od śmiechu, gdy widzieli ich niezdarne próby walki z bestią. I wtedy pojawił się szewczyk Dratewka. Nie był ani wielki, ani silny, ani bogaty, ale miał genialny pomysł: wykorzystać spryt zamiast siły. Postanowił przygotować owcę nadzianą siarką i położyć ją przed jaskinią smoka. Pomysł wydawał się szalony, niemal absurdalny, ale Dratewka nie zniechęcał się. Kiedy smok zjadł owcę, wydarzyło się coś niesamowitego. Jego brzuch zaczął palić się od środka. Smok ryczał i biegał w panice po Krakowie, ziejąc ogniem w każdą stronę. Mieszkańcy mogli tylko patrzeć i śmiać się z całego zamieszania, a jednocześnie z przerażeniem obserwować, jak potwór panikuje w ich mieście. Czy wiedzieliście, że legenda smoka mogła mieć swoje źródło w rzeczywistych wydarzeniach? Niektórzy historycy i archeolodzy uważają, że opowieść o smoku wawelskim powstała po odkryciu wielkich kości pradawnych zwierząt w okolicach Krakowa. Nie był to prawdziwy smok ziejący ogniem, ale strach ludzi i absurdalne opowieści, które powstawały wokół tych znalezisk, mogły sprawić, że historia wydawała się prawdziwa i epicka. Spacerując dzisiaj po Krakowie i patrząc na Wawel, możemy wyobrazić sobie, że smok wciąż tam jest. Może trochę bardziej cichy, ale wciąż strzeże swoich legendarnych tajemnic. A co z Dratewką? Został bohaterem nie przez siłę, lecz przez spryt i pomysłowość. Pokazał, że czasem najprostszy pomysł i odrobina odwagi mogą pokonać największego potwora. I chociaż smok był straszny, a jego ogniste wyczyny mogły wywołać panikę, historia jest pełna humoru, absurdów i zabawnych sytuacji, które sprawiają, że legendy nie tylko uczą odwagi, sprytu i pomysłowości, ale też bawią i rozśmieszają kolejne pokolenia.
Czy wy też chcielibyście zmierzyć się ze smokiem? Albo wymyślić swój własny genialny plan, żeby pokonać potwora? Napiszcie w komentarzach swoje pomysły i dajcie znać, jak wy poradzilibyście sobie z takim wyzwaniem. Subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych legend, mitów i absurdalnych historii z przeszłości. A kto wie, może w następnej historii spotkamy kolejnego zwariowanego bohatera lub absurdalnego potwora, który znowu sprawi, że historia stanie się zabawna i niezwykła.